Witam, witam was bardzo serdecznie, drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć. A dzisiaj gramy w Battlefielda trójkę, tak, macie rację, o ile ktokolwiek zgadł, a raczej zgadliście. No więc tak sobie pomyślałem, czemu by trochę na luz nie wrzucić, no bo jednak w RPG-ach trzeba trochę myśleć. Jednak w RTS-ach jeszcze bardziej trzeba myśleć. Oczywiście to i tak jest mało, no ale jednak trzeba myśleć. A żeby mieć taką full 100% rozgrywkę, rozrywkę dokładnie mówiąc, właśnie zagramy sobie Battlefielda numer Unfind Dry, czyli 3. No więc tak jakoś gierkę kupiłem, pamiętam, była zniżka na Originie za 44 zł i jakoś ją zostawiłem, odłożyłem na bok, nie wiem dlaczego, a zawsze chciałem zagrać na multi. No więc tak jakoś wyszło. Zagrałem może jedną, dwie rundy, jedną dłuższą, jedną taką, co była chyba nagrana 10 minut albo 5 może. No więc nie oczekujcie, że będę super ekstra prokoksem, który rozgromi całą mapkę i wygra 89 tysięcy killi do jednego i będę miał tylko dwa dedy. No nie, tak niestety nie będzie, bo raczej będę jednym z ostatnich. Aczkolwiek mogę się zmylić. Co nie zmienia faktu, że zagrałem tylko dwie rundy. Jedną długą, pół godziny. Druga 10 minut trwała. I mam drugi poziom. Ale już nie mówiąc o tym, zaczynamy oczywiście gierkę. <clears throat> Musiałem się ładnie umiejscowić. Trochę się długo włącza, to pewnie przez to, że tą mapkę pierwszy raz w życiu widzę. No więc się nie dziwcie, no. No. Ewentualnie może być to oczywiście wina każdy kto wie, internetu. A aczkolwiek nie wydaje mi się. Dobra. Jeszcze trzeba chwileczkę poczekać, żeby było. No więc poczekamy. A ja powiem może co dzisiaj, o właśnie, co w moim kanale na dzisiaj będzie. Oczywiście to, co widzicie teraz, o ile ktoś ogląda Battlefielda u mnie, właśnie Battlefield numer 3. Na pewno będzie Fallout i będzie jeszcze jedna gierka. O! Zaczyna się! Nie, czarny ekran, tylko to niebieski, głupi kwadracik w dolnym prawym rogu mryga i nie wiem, o co chodzi. Coś słyszałem. Coś się dzieje. Pięknie, dobra. Sami widzicie bronię. Nie będę nic mówił o tej grze. Wy wszyscy chyba moi widzowie wiedzą więcej o Battlefieldzie niż ja. Ja wiem tylko to, że prawym się celuje, lewym się strzela i dobrze się bawi. A reszta mnie nie obchodzi.
A to gnój mi zabił tego typka. What the f... A ja se z M16 chodzę. Dawać mi broń. Jakie wsparcie szturmowiec? Ja nie, to nie ma takiej broni przecież. What the... Dobra, wracamy, bo to nie ma sensu. Ja jestem takim koksem, że mogę biegać gdzie mi się podoba, gdzie mi się podoba, gdzie mi się podoba. Tylko ja potrafię tak żyć. Nie! Już go miałem na celowniku, nawet go zauważyłem szybciej niż on mnie. What the... Widzę typka, znaczy na radarze. Fuu. No, no! Kurde, AKS-74U potocznie nazywane suką. Najlepsza broń świata. Czemu ja jestem w tej drugiej drużynie? Ja wolę grać ruskimi. To nie zmienia faktu, że wygrywamy. Pewnie dzięki mnie. Dobra tam. Głupia mapa, mała, ja wolę zawsze duże mapy. Nic nie widzę, gówno widzę. Granat! Handgranadę! W swoich strzelam! Ktoś we mnie strzela. What the? Zabiłem kogoś! Znaczy asysta! Ej, no ale jestem pierwszy. Nie, to nie ja. <laughs> Akceptowałem tą reanimację, dzięki ziom. Muszę Battlefielda więcej popykać. No nie, no z granatnikiem biega, no. Co za gnój jeden, no jak można z granatnikiem biegać? Kto mi może to powie? To jest takie nubowskie, że... Szkoda gadać. Zawsze jak ktoś jest blisko mnie, to musi... To jest ta mapa. Nie, to nie ta mapa. Czemu się wszyscy tam strzelają? What the? Zabiłem kogo? Zabiłem kogo? Nie wiem, na którym się pada, ale chyba widzę granata obok mnie. Jakim ja jestem koksem? Możecie to pisać w komentarzu, jakim ja jestem koksem normalnie. Zabiłem już kilku typa. Handgranadę! Uhu! Dlaczego, dlaczego, dlaczego? RKM jest super broń, tak się lubię, taka super to jest broń, że ja pykam wszystkich, hej! Ktoś tam jest i kogoś muszę zabić se. A że antyaliasing mam za mocny, to nic nie widzę. Samotno wszystko świeci, za jasno tutaj jest. I w mordę kubeł daję, bo ja muszę postrzelać się. Ui! Ja już kojarzę tą mapę, przecież ja tu grałem, tylko że nie na drużynowym deathmatchu, że tak głupie pole, tylko na takiej większym tym miejscu, prawda?
Gincie gnoje! Uhuhuhuhuhu. Stilgar, Stilgar i jego umiejętności. Ja jestem tu koksem i nikt mnie podskoczy mi. To nie zmienia faktu, że mam 4 zabicia i 3 dedy, no więc bardzo dobrze. Zwłaszcza na mnie. Od razu mówię, to jest druga moja bitwa, trzecia. Trzecia. Handgranaty! What the? Myślałem, że mnie nie widzą te gnojki jedne. Ja też chcę po ruski grać, tam fajniejsze bronie mają, chociaż dla mnie. Chociaż dla mnie. Ściąg granadyn! To nie zmienia faktu, że to nadal jest głupia mapa! Ja i tak chcę ruskim grać. Bieganie ze snajperką tutaj nie ma sensu. Szczerze mówiąc, to ja dalej nawet nie wiem, z kim ja gram teraz. Wiem tylko, że z kimś, kto ma M4 i nie potrafi nim strzelać. Aczkolwiek dostałem asystę, więc bardzo fajnie. What the? Strzelam przez ścianę! Strzelałem. Bieganie jako pierwszy poziom nie jest najlepszym może. Dzięki, dzięki! Tam jest typek. Uuuu, no, no! Mogłem to piękniej zrobić, ja nie mogę, co to miał być? Chłe, chłe. Mogłem chociaż przycelować. To jest durne miejsce, tu trzeba zwiać jak szybko tylko możliwe. Wiać, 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 wiać. Pięknie. Chciałem szybciej wyjść. Lepiej tam nie iść, nie? Już myślałem, że to wrogowie. Dobra, dawać na dół. Na dół. Jedziemy teraz tam. No, no, no! Ah! Czemu ja nie mam żadnego celownika? Ja nic nie mam, po prostu nic. M27. Co to było? Nie kojarzę. Jaki zaje fajny celownik. No i tak to ja mogę grać, no ludzie święci, tutaj wszystko o bronie chodzi, tu skille to jest rzadkość. Aaaa, nie można wejść, nie można wejść, mayday, mayday. Przeładowuj, przeładowuj. Tam są wrogowie, na lewej, na lewej. Strzelać! Uhuhuhu! Fire, fire in the hole!
Nie! Nie! Przegraliśmy! Jaki ja jestem noob, 6-7. Nigdy nie zapomnę, jak moją drugą, dokładnie pierwszą, dłuższą bitwę. Miałem ponad 30 coś zabitych i ledwo 20 deadów. Wtedy to ja byłem koksem. A teraz? <laughs> Do odblokowania. Tak, nic nie mam, fajnie. Oznaczenia, wow. Pojazdy, uuu, tutaj nie było pojazdów. Funkcje, uuu. Uuu. No takie rzeczy, czyli ja muszę ciągle grać jednym, a nie na zmianę, jak jakiś debil. Dobra, to gram szturmowcem i wsparciem, oni są najlepsi i tyle. Najlepsza broń, ta. Nie, nie chcę, nie chcę, następna runda za 3 sekundy. Tak więc sobie poczekamy. Bo chcę zagrać, gierka bardzo, bardzo, bardzo fajna. Nawet jeśli tak jak ja... Nie, nie, czemu znowu ta sama mapa? Czy ja taki debilny serwer musiałem wziąć? Naprawdę? To jest głupia mapa. Ta jej duża wersja jest fajna, ale... Ja chcę ruskimi grać. I ja mam ruskich! Akasu... Czemu technik ma tą broń? Co ja ją bardzo lubię. Nie, no tak to ja nie mogę grać. Dawaj tym. Dobra, gramy akaczem. Teraz zacznie się rzeź. Bitwa pod Stalingradem. A to chuligan jeden. Medic, medic! What the? Medic, medic! Tego nie powinniście widzieć. To jest okropny obraz mojej męki i rozpaczy. Z tymi moimi niemalże zerowymi umiejętnościami. Ale może teraz, może się uda. Od tyłu! Uzu! Tam był typek, tam był typek, ja widziałem typka! Nie! O, moi. Będę kampił jak jakiś noob, łe, łe, łe. Co za gnojostwo, ja tu chcę na hardkorze grać, a nie, że muszę 500 aimo wywalić na... 500 aimo na jednego typka. Dobra, pobiegam z tym, najlepsza broń świata. Uuu, jeszcze jakie miejsce głupie. Mam RPG! Uuu!
Nie no, z MP5. M5 jest jeszcze gorsza wersja. Dobra, idziemy. Kryć się, kryć się, medyk! Może to jest jakieś fajne miejsce, o którym ja nic nie wiem. Nie, no to jest gnojostwo, wszyscy od boku mnie walą. Aaaa, jestem ostatni na pewno. Następnym razem sobie muszę ustawić, że chcę na dużej mapie grać, chcę grać z pojazdami, chcę grać po prostu na dużej mapie. Powrót! Gnojostwo, ta broń strzelam na 5 metrów. Kto wynalazł Kałasznikowa, nie licząc Kałasznikowa? What the? Latarka, oślepłem! Kurde, to Slender jest! Kto w latarką biega w jasny dzień, jak słońce, jak nie wiem co? Tam był typek. What the? Ach, asysta, tak mało. A, wali mnie to, idę dalej. Tam jest typek. Co nie brzmi fajnie. Ale nie wygląda fajnie. On tu idzie, on tu idzie. What the... Gdzie ja poszedłem? What the hell? Teraz mnie od tyłu zabiją. Ta gra jest straszna. W pozytywnym tego słowa znaczeniu. I teraz wszyscy wiedzą na radarze, że ja tu kurde jestem. What the? Z pistoleta, a to gnój jeden. Ej, nie jestem ostatni. A nie wiem, który jestem. Defibrylator, o, dawać. Bieg. Nawet nie wiedziałem, że mam takie rzeczy. Mam defibrylator. Chodź tu, ziom. Uuu, to tego.
Yeah, I'm sorry, man. Okay.
What the? Co to za akcja? Widzieliście to? Handgranaty! Atak! Mam chwyt przedni, cokolwiek to znaczy, ziom.
That's good. You killed half of them. Now kill the rest.
Nawet jeśli cieszę się jak dziecko, to trudno, bo ta gra jest za fajna. Ejmo, znaczy apteczka. O, widziałem typka. Nie, muszę ich wybawić! No! A to tamten. Właśnie obok mnie przeszedł typek. What? Dlaczego technik w każdej grze musi używać SMG-sów? A ten nie może. Ja chcę tutaj mieć AKS, T, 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 a nie jakieś główienko. Dawać, używamy shotguna, zobaczymy, jak to będzie działać. Hand grenady! Uleczyć go! Dobra, nie ma sensu się leczyć. Nie ma sensu. Nie ma sensu. Niech teraz zginą! Teraz ja tu będę koksił. Chła, chła, chła. What the... Uhuhu, zabiłem dwóch typków, zabiłem dwóch typków! A. Nie, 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 typek jest za mną, typek jest za mną. Ja ginę, ja za chwilę zginę, ja wiem, to jest najgłupsze miejsce świata chyba. Przegraliśmy? To wszystko przeze mnie. To przez to, że jestem takim noobem. 7 killi, 7 deadów. I też jakaś durna mapa, ja chcę dużą mapę, a nie takie główienka małe, gdzie można se strzelać ołowiem. Tutaj to nawet ASG jakbym biegał, to bym pewnie kogoś zabił. Ale mam chwyt przedni jakiś. Cokolwiek to znaczy. Może będę miał trzeci level. Nie, raczej nie. No. Chociaż, moi drodzy widzowie, mam jakieś takie coś. To była taka gierka na szybko, tak naprawdę, odcinek króciutki, ale mam nadzieję, że się podobało. Myślę, że Battlefielda będę na pewno nagrywał. Tak więc mam nadzieję, że się podobało. Życzę wam miłego dnia, a ja idę nagrywać inne rzeczy. Chociaż Battlefield bardzo intrygująca, fajna gierka. Do zobaczenia i cześć!